Cześć kochani, dzisiaj króciutko podpowiadam różnicę w wymowie między słówkami oznaczającymi przeczenie od will, czyli will not, które w skrócie wymawiamy jako won't, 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 won't. Zauważcie, co się dzieje z moimi ustami, one są zaokrąglone. Na przykład powiem I won't do it, ja tego nie zrobię. I won't buy it, ja tego nie kupię. I won't have it, ja tego nie będę mieć. I won't have it, nie będę tego mieć. Ło, ło, ło. Tak jakbyście tam jeszcze jedno W dostawiali po literce O. I won't, I won't do it. Ja tego nie zrobię. Natomiast kiedy czegoś chcecie, to również jest dźwięk zbliżony do O, ale usta nie są zaokrąglone, tylko opadają nam, tak jakby szczęka dolna nam opada w dół. Na przykład want, want, want. I want it, ja to chcę. I want to do it, ja chcę to zrobić. I want to do it, I want to do it, I want to do it. Zauważcie różnicę. I want it, ja to chcę. I won't do it, ja tego nie zrobię. Dźwięk jest zupełnie inny. Zobaczcie, mogę powiedzieć I want to do it, ewentualnie I want to do it, but I won't do it. Ja chcę to zrobić, ale ja tego nie zrobię. Raz jeszcze. I want to do it, but I won't do it. I want to do it, but I won't do it. I want to do it, but I won't do it. Ja chcę to zrobić, ale ja tego nie zrobię. Podsumowując, kiedy mówicie przeczenie, czyli skrót od will not, który zawsze łączy się z podstawową formą czynności, będziecie zaokrąglali usta i będziecie tak jakby ten dźwięk zatrzymywali buzi. Będziecie mówili won't, wo, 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 wo. Możecie sobie poćwiczyć ze mną. Wo, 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 wo. I won't do it. Ja tego nie zrobię. I won't buy it. Ja tego nie kupię. I won't be there. Ja tam nie będę. I won't. Ja nie. Ok? I tam czasownik. Natomiast kiedy czegoś chcecie, to słówko want, want, want to jest krótki dźwięk. Szczęka Wam opada swobodnie na dół. Jest to coś pomiędzy polskim A a O, ale jest to dźwięk angielski, więc trzeba go po prostu ćwiczyć. Czyli powiecie I want it. I want it that way. Tak jak kiedyś Backstreet Boys śpiewali w swojej piosence. Chcę, aby to się odbyło w taki sposób, czyli chcę, żeby to było w taki, a nie inny sposób, chcę, żeby tak było, to powiem I want it that way. I want to do it. Chcę to zrobić. I want to go. Chcę pójść. I want to have. Chcę mieć. I want to drink. Chcę się napić. Want, want, want.
Want, want, want. Zobaczcie. Wo, wo. I want, I want, I want. Mamy taki krótki ruch dolnej szczęki. A kiedy mówię I won't do it, I won't do it, I wo, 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 I won't do it, I won't do it, to te usta mi się zaokrąglają. Mam nadzieję, że pomogłam. Pozdrawiam serdecznie. Kate.